Wrocław, ulica Żmigrodzka. Godzina około 20:30. Kierowca błądzi, źle trafił w bramę, zawraca i musiał zrobić kółko, żeby prawidłowo zajechać do dawnego Wrozametu i trafić w bramę. No nie ma lekko być kierowcą takiego, szczególnie w ulicy w Wrocławiu, przy różnych nawrotach. Żmigrodzka, róg Kamieńskiego. Mgła lekka się unosi. Temperatura około 2 stopni. Duże wahania. Wczoraj było 13, dzisiaj jest tylko 2. Zjechała 10 stopni w dół.
Jest zielone.